Cześć, tu Michał. Jak możesz zostać D J-em w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku? Czy też jak możesz się nauczyć miksowania muzyki, będąc w domu, w warunkach takich, jakie mamy, czyli kluby są pozamykane, szkolenia stacjonarne nie działają i teraz możesz sobie zadawać pytanie, jak ja mam, Michał, zostać tym D J-em, jak, y, przez pandemię wszystko jest pozamykane, nic nie wolno, y, nawet mnie nie stać na sprzęt, no bo to też oczywiście są jakieś koszta, a zwłaszcza na samym początku to te koszta są dosyć spore. Sam wiem, bo przez to przechodziłem. Ja już niejednokrotnie Tobie mówiłem, że uczyłem się miksować muzykę, czy też pierwszy jakiś tam mój kontakt z D J-ką był na, w programie Virtual D J, czyli miałem wtedy tylko, te, tylko komputer z tym oprogramowaniem i sobie już tam na słuchawkach ćwiczyłem. Dzisiaj nie potrzebujesz komputera, bo dzisiaj mamy tak wygodne czasy, że wystarczy Ci tylko telefon, smartfon. To musi być smartfon. No zakładam, że masz takowy, bo dzisiaj to ma już, y, każde dziecko takie coś w kieszeni. No i na ten telefonik musisz sobie ściągnąć jakąś tam aplikację. No i ja jakąś tutaj, wiesz, pierwszą lepszą dorwałem. Nazywa się ona E D J Ing. E D J Ing, jeśli to dobrze w ogóle wypowiedziałem. Takich aplikacji, podejrzewam, jest mnóstwo, tak samo jak na komputery, kontrolery, tak jak Virtual D J, Traktory, Serato i tym podobne. Tak samo takich, podejrzewam, aplikacji na telefon też jest mnóstwo. Ja tutaj tam, wiesz, jakąś tam pierwszą lepszą złapałem, żeby Ci zademonstrować, co możesz już robić w warunkach domowych, nie mając sprzętu, nie mogąc wychodzić z domu, bo jesteśmy pozamykani, tak, wiadomo, pandemia, nie można wychodzić do klubów, nie można chodzić na szkolenia, nie można się spotykać ze znajomymi, także żeby nie tracić tego czasu i żeby ten, nie marnotrawić go oglądając czy, czy też kolejny serial gdzieś tam w telewizji lub też robiąc jakąś bezużyteczną rzecz, to poćwicz sobie miksowanie muzyki i już możesz to zacząć robić, mając aplikację. Ja tak samo zaczynałem mając Virtual D J, widzę, że to jest tak prawie że zbliżone. Wiadomo, to nie odzwierciedla prawdziwej konsolety, gdzie możesz wszystko sobie dotknąć. Tutaj mamy jakieś tam dwa gramofony, dwie płyty winylowe, oczywiście to nie są prawdziwe, ale jeśli chcesz sobie dodać tutaj utwór, klikasz ten przycisk plus, dodajesz na lewy dek, plus na prawy dek, no i ustawiasz sobie prędkość. Do tego będzie Ci potrzebna rytmika. Oczywiście mm, mówiłem Ci, jak tą rytmikę ćwiczyć, co to jest. Ja już nie będę głęboko wnikał w szczegóły, jak tutaj miksować, tylko Ci pokażę między innymi tak pokrótce te funkcjonalności tego, tej aplikacji, tak żebyś sobie już mógł ćwiczyć sam w domu. I co Ci mogę tutaj podpowiedzieć na samym początku, że jak będziesz ustawiał sobie prędkości dwóch utworów, no to musisz, y, puścić sobie oba, tak wiadomo, bez słuchawek, bo tutaj nie masz możliwości odsłuchu i lecą Ci oba naraz. Tak Ci zademonstruję, puszczam sobie najpierw z prawego deka jakiś tam utwór, już mam załadowany.
Puszczam sobie z lewego deka. No i wiadomo, one sobie tam jakoś grają nierówno, trzeba ustawić najpierw ich prędkość. No i żeby się nie, na pewno żeby się nie wspomagać tym przyciskiem, jaki tutaj jest sync, to jest automatyczna synchronizacja bitów. Także tego tutaj w ogóle nie używaj. Najlepiej jakby to można było wykasować, ale się nie da w tej aplikacji. I nie patrz na tą górną belkę, bo tutaj są wyświetlane poniekąd, tak, jakieś tam sinusoida, czyli jak ten utwór jest zbudowany, yy, czyli wszystkie dropy, cały bassline. No i to też nie jest dobre na początku, żeby do nauki, ponieważ jak ty się nauczysz już na to patrzeć i wizualnie ustawiać sobie te bity, żeby one były w tych samych miejscach, no to to później nie będzie Ci dobrze służyć, jak pójdziesz do klubu, jak staniesz przed prawdziwą konsoletą, bo tam tego może nie być. A nawet jak będzie, bo będzie jakiś nowoczesny odtwarzacz D J-ski, to być może ta funkcja będzie wyłączona, zmieniona, będziesz musiał przeglądać tam listę, tagować sobie jakieś utwory, a nie tam patrzeć na jakieś tam sinusoidy, jakieś tam wykresy, które wyświetla yy, budowa utworu. Dlatego ucz się robić to na słuch. Ja tą górną belkę całą, jak, jak uczyłem się na Virtual D J, ja to teraz pokazuję Ci akurat na telewizorze, żebyś to lepiej widział. Oczywiście telefon jest troszeczkę mniejszy i, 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 i nie widać tego tak aż bardzo, ale sobie warto wtedy, warto sobie wtedy zakleić tą y, górną belkę. Ja sobie Virtual D J na monitorze normalnie zakleiłem, nakleiłem taki pasek papierowy, żeby na to nie patrzeć. Oczywiście y, sync też nie używałem w momencie, gdy ćwiczyłem, gdy się uczyłem. No i Tobie też zalecam, żeby się tak nie uczyć, tylko żeby wszystko się uczyć na słuch, czyli to, co słyszysz, y, co wybrzmiewa Ci z głośników. No i co dalej możesz tutaj robić? Jak sobie już ustawisz prędkości tych dwóch utworów, możesz sobie ćwiczyć potencjalne przejścia. Musisz, zanim zaczniesz w ogóle robić przejście, to musisz oczywiście zaprogramować pierwszy beat, tak zwany punkt Cue. Nie chcę już tutaj, tutaj tak wnikać yy, mocno szczegółowo w to, jak miksować muzykę, bo to nie o, to, nie o tym teraz jest nagranie, tylko jest mowa, jak możesz już ćwiczyć na ten moment, nie mając nic, bo zakładam, że nie stać się na sprzęt, bo to jest kosztowna, kosztowny wydatek, na początku możesz nie mieć tyle pieniędzy. No i możesz już z tym takim telefonem, powiedzmy sobie, zacząć działać. Możesz tu sobie otworzyć equalizer, czyli tonację, będziesz widział tony wysokie, średnie i niskie po przyciśnięciu tego przycisku E Q. Tu, tu na drugim deku masz też E Q, oczywiście w telefonie to <laughs> klikasz, ja to tylko Ci pokazuję tak na telewizorze, żeby to było łatwiej. No i możesz sobie tą tonacją też operować w momencie robienia przejść, tak? Odcinać, odcinać tony niskie, odcinać tony wysokie, dodawać później te tony w momencie robienia przejścia i tym możesz też sobie sterować na jednym i na drugim deku. O co kaman? Już Ci pokazuję. O, skreczować sobie możesz, widzisz? Jak fajnie? Zobacz, cyk, sobie możesz skre-, skreczować, przewijać. No i tak, leci pierwszy utwór sobie. I o co chodzi z tą to, tonacją, jak możesz sobie te tonacje obcinać, nie? Musisz ustawić oczywiście, żeby te utwory grały równo.
Rób to na słuch, wtedy im dłużej będziesz ćwiczył, tym lepiej Ci to będzie wychodzić. No i teraz one tam grają sobie już równo, otwieram sobie equalizer na przykład, nie? I odcinam so-, odcinam sobie tony na przykład niskie w jednym utworze, nie? Dodaję sobie tony niskie. Odcinam sobie jakieś tam tony na przykład wysokie w drugim utworze. To czasami się zwiesza, bo to zależy, jaki masz <laughs> telefon, dlatego nie proponuję Ci, żebyś prowadził <laughs> z telefonu imprezy, bo Ci się to może jeszcze wieszać. Do nauki Ci to wystarczy na początek. No i dodajesz sobie tony niskie, wysokie, odcinasz sobie, patrzysz, co się dzieje i tak sobie możesz, wiesz, działać już, nie? Na co jeszcze warto zwrócić uwagę? Oczywiście na poziom prędkości. Możesz sobie ustawiać te prędkości. Tutaj masz tak zwany suwak prędkości, pitch, prawo, lewo. Te utwory muszą grać oczywiście Ci tym samym, w tej, że tak powiem, na tej samej poziomie prędkości, znaczy prędkości to jedno, ale też na tym samym poziomie głośności. I ten poziom głośności możesz ustawić chociażby klikając E Q na ten equalizer i tym przyciskiem tutaj, czy też suwakiem, potencjometrem, tu w tym gain, widzisz, nie wiem czy widzisz, o, tu Ci może pokażę, tu jest gain. I tym, powiedzmy, suwaczkiem sobie ustawiasz, znaczy tu jest suwak, na mikserze to jest normalnie potencjometr, tak, że kręcisz, tu jest jakiś tam suwaczek, powiedzmy, bo to jest tylko aplikacja i ustawiasz sobie, żeby ten utwór był na tym samym poziomie głośności na lewym deku, jak i na prawym, już Ci zademonstruję. Prawy dek, puszczasz utwór i tutaj kontrolki będą Ci wskazywać ten poziom głośności. O, widzisz, one sobie tam yy, mrugają do określonego poziomu i na lewym deku też jak puszczę utwór, no to też tutaj jest poziom głośności na innym poziomie, znaczy teraz mam na tym samym, bo ja sobie to już ustawiłem, ale Ty, jak zakładam, będziesz zaczynał miksować sobie to jakieś dwa utwory, no to to będzie, widzisz, tu poziom zero to jest wyjściowy i tu poziom zero wyjściowy. I teraz utwory jak zaczynamy ustawiać, no to usta- musimy ustawić oczywiście ten poziom głośności na tym samym poziomie, czyli tak. Tutaj widzimy, że gra ciszej, lewy, na lewym deku gra ciszej, na prawym głośniej. Zatem lewy dek można podgłosić, czyli podnosimy ten poziom głośności.
So you're the man who comes to sweep my yard.
O, widzisz, podniosłem, ale prawy dek nam gra jeszcze głośniej, a lewego już nie możemy podgłosić, zatem prawy dek, poziom gain ściszamy, obniżamy.
No i to trzeba ustawić tak, żeby było na tym samym poziomie. To mniej więcej teraz tak ustawiłem, nie? Wiadomo, teraz nie patrz na to, że to gra nie, nierówno, bo ja sobie tak o tylko to puszczam, żeby Ci pokazać, zademonstrować ten poziom głośności, nie? Jakbyś chciał, to musisz sobie to, wiadomo, ustawić, żeby... Teraz akurat wstrzeliłem, że gra to równo. I ten poziom głośności, jak sobie patrzymy teraz na te wskaźniki,
Sweep my yard. The yard man.
jeszcze prawy dek można troszeczkę przyciszyć, czyli zmniejszyć poziom gain.
I like the broomstick you're carrying. Yes, baby, I like it.
O. I tak w ten oto sposób one grają na tym samym poziomie głośności. I teraz, jeśli masz utwory ustawione na tym samym poziomie głośności i na tym samym, tem, te same tempo tych utworów, czyli prędkość, to możesz zabrać się za miksowanie, czyli robienie przejścia. No tutaj niestety nie mamy możliwości odsłuchu, czyli że y, oba utwory naraz słychać, no bo to jest tylko aplikacja telefonowa, to nie jest profesjonalny sprzęt D J-ski, ale jeśli chcesz robić sobie przejście, no to puszczasz najpierw jeden utwór, załóżmy. To tak, wiesz, pokażę Ci przykładowo drugi, ustawiasz, żeby grały tak samo. Wiadomo, to jeszcze też jest kwestia, żeby wejść odpowiednio we frazę. Ja tu już nie będę się mocno tu zagłębiał, bo możesz powiedzieć, że na jeden raz to jest za dużo informacji. Ja tylko sobie tak po prostu tutaj puszczam ten utwór, ale Ty musisz od pierwszego bitu puścić, wejść odpowiednio we frazę, ustawić oczywiście te prędkości, żeby równo to grało. O, teraz gra i widzisz, cyk. Na equalizerze odcinamy tony niskie na jednego utworu, ściszam całkowicie prawy dek. No i do czego zmierzam, że teraz sobie coś tam gra i Ty we frazę wchodzisz już tym utworem, który masz ustawiony na prawym deku. O, cyk. I odcinasz, już później sterujesz tylko tymi tona-, tonacją, tak? Czyli odcinasz na przykład na lewym deku, na prawym dodajesz i tak możesz zrobić sobie właśnie przejście. O. Dodałem na prawym deku niskie tony, na lewym deku odciąłem. No i możesz na lewym deku na przykład, jak robisz przejście z prawego na lewy, wiesz, yy, jakieś tam wysokie chociażby na przykład tony możesz zdjąć, nie? O, cyk i już nam został tylko utwór na prawym deku. Zrobiłem Ci takie, wiesz, bardzo chaotyczne, szybkie przejście, ale to tylko po to, żeby Ci zademonstrować, jakie są możliwości tej aplikacji i jak możesz się już w niej bawić i zacząć uczyć. I to Ci na początek będzie wystarczające. Także bierz się do roboty, wgraj sobie tą aplikację, trenuj, trenuj i, i, i mówię, i tylko praktyka czyni mistrza.
Im dłużej będziesz się tą aplikacją bawił, tym będzie Ci łatwiej później ustawiać te prędkości, robić przejścia. A jak staniesz, wiadomo, oko w oko z prawdziwym sprzętem, to tak czy inaczej będziesz musiał się z tym sprzętem zapoznać, bo mm, ta aplikacja czy też program komputerowy nigdy Ci nie odzwierciedli w stu procentach prawdziwego sprzętu, z którym będziesz miał styczność, ale już na tym poziomie czy na tym etapie możesz się nauczyć miksować muzykę, co Ci oczywiście polecam, żebyś zaczął, jeśli nie masz na ten moment sprzętu fizycznego, w takiej wersji. Zatem bierz się do roboty i powodzenia. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć.